Siemano, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Squid Game'a, w część drugą gry, jak wiadomo, wyszedł ostatnio serial, druga część serialu, więc to spróbujemy sobie zagrać, zobaczymy, jakie tutaj gry nam nowe dodali. Wejdźmy sobie tutaj i sprawdźmy, czy uda nam się wygrać może jakąś grę, może całość, czy nam się uda wygrać. Co z tych wygranek będziemy mieli? Może coś dostaniemy, może jakiś bilecik, może in real life pojedziemy zagrać w tego Squid Game'a. Nie wiem, sprawdźmy. 41 graczy tutaj. Jaka będzie pierwsza gra? Czy będzie to czerwone, zielone? Zaraz się przekonamy. Tutaj za 15 sekund. Dobra, i czas minął i zobaczmy sobie. Red light, green light, pierwsza gra. Don't be scared to make a run for it. You are safe after crossing the line. To klasyczna gra, chyba każdy już ją zna. To tutaj jakieś w ogóle monetki są dodane, widzę. Próbujmy sobie to przejść, czy nam się w ogóle uda. No niestety muszę grać bez dźwięku, bo jak gram tutaj z dźwiękiem, to wywala prawa autorskie, więc no niestety tak musi być, ale no mam nadzieję, że gra będzie fajna i uda nam się ją przejść. Jak na razie tutaj ciężko troszkę to idzie, ale tutaj muszę się bardzo skupić się na tym, co piszę. Czy piszę red light właśnie, czy green light. Już połowa za nami, jej głowa też tak, czy nam coś to podpowie? Dobra. Bo zbierzemy sobie monetkę, chyba ktoś idzie po nią, ale <laughs> zabraliśmy mu sprzed oczu. Damy radę? Dobra, daliśmy radę. <laughs> Nie wiem jak, ale daliśmy radę. W ogóle jakieś 360 coinów mamy. Nie wiem, na co one nam, może się nam na coś przydadzą. Sprawdźmy sobie tutaj, jak innym idzie. Dużo osób przeżyło. Ten w ogóle w kółko <laughs> biega, co jest? To jest grane z gościem. No, zapraszam, zapraszam, przechodzimy wszyscy, przechodzimy, nie awczymy, nie awczymy. On tu scenkę z filmu odstawia jakąś. No, green light i chodź. No, co ty robisz? Halo? Czemu my w ogóle jakąś pałkę mamy na plecach? Fioletowo-niebieska pałka, to jakiegoś Mr. Beasta pałka czy coś? No 20 sekund, no, no dawaj. Ha, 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 ha i ono ha, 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 ha. 197, ja jestem 417. Dobra, 10 sekund, kończ się gro i przejdźmy na następną. Dobra, następna gra to Lights Off. Nie wiem, co to gra, czy to jest po prostu mamy przeżyć, tak? Nie wiem. Czy to jest noc? Survive until lights on. I co tu mamy robić? Dobra, schowajmy się gdzieś tutaj w rogu na górze. Czy będziemy się bić teraz, tak? A, bijemy się teraz. O kurde, nie, ucieczkę, ja chcę przeżyć, proszę, dajcie mi Dobra, schowajmy się gdzieś tu. Tu powinniśmy być bezpieczni. Możemy na pierwszą osobę? Nie możemy. To trochę mi... No nie, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Dobra, chyba każdy chce przejść, nikt się nie bije. Może się trafi jakiś wariacik, co będzie chciał się grzać. No dobra, weźmy się tak na środku. Na środku chyba najmniej widoczni jesteśmy. Tam jakieś końsy. Tam się biją. Nie no, musimy przeżyć. Nie, nie, ja nie mam zamiaru się z nimi bić. Ja tu chcę przeżyć. Dobra, tu ktoś idzie na górę. Ale taka taktyka, jak mieli właśnie w serialu. Zróbmy. O Jezu, światło się zapaliło i co, przeżyłem? I o co chodzi? Przeżyłem. Dobra, ale łatwo. Six Legs teraz gra. Będziemy robić ha, tuj, ha, tuj. Zobaczymy, jakie gry tutaj będą. Jakieś teamy, coś ten? Ktoś ze mną? Kto ze mną tu się ustawia? Halo?
Kto ze mną zagra? Time to get into group. Czy samo nas to podzieli, czy trzeba tutaj jakąś grupę zrobić? Nie wiem, ale zbiorę sobie tutaj monetkę. 670 earningsów mam. To prawie jak w Fortnite earningsy. No, ktoś mi zabrał tym razem. Dobra, z kim będę w grupie? Z jakimiś tutaj prosami poproszę, żeby wygrać. Kto chce do mnie? Halo, halo. To tutaj zniknął ekran. Dobra. To nasz team, tak? Nasza ekipka. Kim tutaj jestem? Lala? Nie? Kim jestem? Z Larą? Z White'em 2115, Biba Bubi i Mr. 27 podłoga 7. Dobra, kto gra pierwszy? O kurde, jakie trudne się trafiło. Trafiłem? Nie trafiłem. Dobra, jest jeden. Jest drugi. Jest trzeci. Dobra, udało się. S i H, tuj, H, tuj, H, tuj, H, tuj. Dobra, następna gra. Czy będziemy widzieć, co on robi, czy nie? I kto w ogóle gra teraz? Widać to jakoś? W jakiś sposób? No, mam nadzieję, że wygrasz. Czas? Minuta 30. Dawaj, bo tu druga gra dopiero, jeszcze 5 przed nami. Tamci są... Kurde, już na trzeciej. Nie, na drugiej też. Idą na trzecią dopiero. Dobra, jesteśmy przed nimi. Dawać, dawać, wierzę w was, proszę, wygrajcie. Pewnie teraz White 2115 tutaj gra. O, wygrana, szybko. Szybko, szybko, na czwórkę. Lecimy, lecimy, uda się nam. Dobra, tamci są z tyłu. Bo to jest kto pierwszy, czy ogólnie komu się nie uda? Ile mamy? Minutę czasu, minutę czasu. Dobra, jeszcze jedna gra. Biba bubi baj, dawaj wygraj. Ale zrymowane, tak, bo ona jest podświetlona, to znaczy, że ona teraz gra. Nie, no zaraz będzie wyzywana tutaj chyba na... Dobra, udało się i nie będzie wyzywana. No i super, super. To jest ten Dream Team tak zwany. Taki team po prostu marzenie. Tam ci <laughs> dalej zablokowali na trzeciej grze. A AFK, sorry. No co jakie AFK? O, no już myślałem, że tutaj stroluję. Joke. No, niezły żartownik z niego. Z Mister 27 podłoga 7. Dobra, wygraliśmy i co? Oni odpadną? Ile mają? 30 sekund, a mają jeszcze grę numer 5. Nie mów, że im się nie uda. Nawet nie gadaj tak, sorry. <laughs> Przepraszają się. Dobra, mają 15 sekund. O kurde, uda im się czy nie? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I co? Po nich? A, nie udało im się. I co teraz? Kolejne drużyny, tak? O ile z osób w ogóle zostało? 20. To chyba jeszcze dwie drużyny, tak? Dobra, idą na kolejni idą. Bo tamten sam idzie i co? On sam wszystko będzie grał? No ale to mu się fartnęło. Nie, 16, czyli my żyjemy, zostaliśmy w piątkę, czyli tam jest ten. Nie, to jeszcze jedna ekipa ma być chyba. Dobra, ale sprawdźmy tego tutaj. Ja w niego wierzę. On jest sam, dajmy mu takiej otuchy, żeby sobie poradził. Dobra, na drugą grę przechodzi. Ale widać, że jakiś tutaj obeznany w tych sprawach. O, tutaj White 2115. Pełna ksywka sobie chodzi obok mnie. On jakąś kurde czapkę z trójkątem na głowie ma białą.
Fajne skrzydła ma. Ale nie no, moje lepsze i tak, no to nie będę się kłócił, bo w ogóle chyba ta jakaś ta druga gra trudniejsza. Pokazana jest na tych stołach, czy każdy jest taki sam? Nie, każdy stół jest taki sam. Nie, ciekawi mnie, co oni robią na tych innych grach, ażbym sprawdził. Ale jak na razie to trwa trochę długo. To się widzimy chyba na następnej grze już. No i co? 10 sekund mu zostało. Sam tutaj został i na której grze się zablokował? Na piątej. 5 sekund, czy zdąży? No nie ma szans, nie ma szans chyba. Szkoda. Romas WQS. Wierzyłem w ciebie, ale no niestety, przykro mi. Tu jeszcze piątka, tak? No to jeszcze piątka przed nami. Znaczy czwórka, jaka piątka. Dobra, widzowie, i 14 osobom się udało. Ostatnia drużyna, no niestety nie odpadła. Zobaczmy, co będzie następne. Mingle! Czy tutaj będzie trzeba <laughs> zrobić drużyny i jestem sam? Pewnie tak będzie i mnie coś tutaj zrobi w bambuko, ale chodźmy tutaj na środek, potańczmy sobie i będzie anime get. Kurde, stanęło mnie. Czemu nie skaczę? Dobra, gdzie drzwi, gdzie drzwi? Ile osób w ogóle musi gdzieś iść? Czy ja mam być sam w drzwiach? Czy jak to ma wyglądać? Dobra, chodźmy. Które drzwi? No już się nie kręć, bo aż mi niedobrze z tego. No kurde, halo, co jest? Dobra, które drzwi? Które drzwi? Get into groups of four. Czteroosobowa grupa. Dobra, gdzie wchodzimy? Tutaj mają jakiś skład, a nas jest za mało. Nie, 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 nie. Dobra, wchodzimy. O kurde, wszedłem? Nie, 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 nie. Jestem, jestem. Udało nam się? Nam się udało? Czwórkę jesteśmy? O, nie, w piątkę. Nie, wypadł ktoś. Ktoś wypadł. Czy w czwórkę? W czwórkę chyba. Tak czy nie? Bo ja już sam <laughs> nie wiem. Zaraz się dowiemy. Nie, w czwórkę byliśmy. Dobra, udało nam się. Ktoś odpadł? Odpadł. Dwóch. Więcej ich odpadło. Uuu, może być teraz problem. No teraz może problem. Ile nas zostało? 8 osób. Niedobrze, niedobrze wam powiem, że zostało 8 osób tylko. No teraz może być trudno, jak się trafi po 3. Pewnie tak będzie. Po 2 to by było za... 4, 4, dobra. Kimś mogę się wywalić? Tutaj, tu, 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 tu. Chodźmy gdzieś. Nie, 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 wypad, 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 wypad. W czwórkę chodźmy, no w czwórkę, no. Gdzie, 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 gdzie? Tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy w czwórkę? Jesteśmy w czwórkę, Jezu, uda nam się. Widzowie, uda nam się. Ale są podjarany. Ile tego jeszcze? Błagam, nie za dużo, bo ja już sobie nie daję rady. Ale brakuje mi tej piosenki, tej karuzeli. Może ja podłożę głos tutaj do tego właśnie, jak będziemy się kręcić. To uwaga, zaraz pewnie karuzela się i Dobra, ile osób będzie tutaj? Dwójka, dwójka, ktoś, chodź, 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 chodź. Nie, dobra, nie, odejdź. Sis, Sis, idę z tobą, chodź, Sis. Ja z tobą wygramy to. Dobra, które drzwi chcesz? Chodź, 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 chodź. Które? Tu, tu, tu. Dobra, wchodzimy. No zobaczcie, jakiego teammate'a sobie tu znalazłem. X, I, Z, Z, 3, 5, 7, ja 4, 1, 7, te siódemki na końcu szczęśliwe są jednak. Jak tam inni sobie radzą? Sprawdźmy tutaj przez drzwiczki. Chyba wszystkim się udało. Dobra, czy to jest ostatni raz, czy jeszcze raz będzie trzeba coś zrobić? Remaining 8. 8 nas zostało. Jak będzie wyglądała w ogóle ostatnia gra tutaj? Jeszcze trzeba wrócić. Kurde, no proszę, skończ się już. Następna gra. I ty mi cool mi get. I ty mi cool mi get. Dun, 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 dun. Na, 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 na. Na, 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 na. Dun, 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 dun. Dobra, dwójka, dwójka, dwójka. X, Y, Z, chodź, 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 chodź. Nie, chodź tu do mnie, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, no zobacz, jak się posłuchała. Gdzie idziemy, wariacie? Do różowych, czerwonych, zielonych, żółtych? Do żółtych idziemy. Chodź, zapraszam. Witam. I wygrana, tylko drzwi zamknij, no. Drzwi zamknięte. Jak tam ci inni? Chyba tam ci inni tam tymi samymi ekipami weszli. Chyba tak, chyba tak. Ale dobra. No tylko proszę, następna gra. Za długo już to trwa. Ewidentnie za długo. Czy ostatnia to jest gra tutaj? No jak jeszcze raz return? No jak? No już, skończ. No teraz pewnie da po 3 i nie znajdziemy sobie teammate'a. No ta już widzę, że już nie chce ze mną chyba. A tu jest jeszcze jakiś baconik. Nie, następna gra. Dobra, udało nam się. Lights off. No znowu bijatyka. Nie no, to znowu się chowamy. Ja nie mam zamiaru się bić, ja chcę to wygrać. Dobra, niech zgasną te światła. Full ali. No ta, na nas się rzućcie, no, no. Tak, ja muszę aż zobaczyć, co oni tam piszą. Full Alliance. Czyli oni się nie chcą bić, tak? No i bardzo dobrze, i o to chodzi. Nie bijemy się. Tamten jakiś waleczny, po monetki idzie se tylko, tak? Mam nadzieję, że tylko. Nie będziemy się tu bić. Nie, no nie idę baconika zabić. <laughs> Chyba że na koniec tak podejdę i baconika zabiję. Może pomyślimy sobie tutaj, no cześć, cześć, nie bij mnie, nie bij mnie. To tylko takie, wiecie, na pokaz, że niby nic jej nie zrobię, ale chyba tej bacon też ma podobny plan co ja. Trzeba uciekać od niego, bo 30 sekund. Ja mogę się tu nic nie spodziewać zasadzki, może tutaj gadają razem na Discordzie, a ja tu... Biją się tam, biją się tam. Nie no, zostaw! Człowiek, no, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, 15 sekund, no rzucił się na mnie, no wiedziałem, że te skrzydła to zły znak. Nie, jeszcze spadłem. Zostaw mnie, proszę.
Nie, ale unik, ale unik. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak, tak. Jezu, Jezu, najbardziej intensywne 10 sekund w moim życiu to było. Jezu, jaka kreska HP mi została, widzowie. Rebellion. Co to jest Rebellion? The element of surprise will give you the advantage. O kurde. 7 osób zostało, ja nie mam życia. Trochę się regeneruje. Jeszcze z pistoletami jesteśmy. I co, mam się z nimi strzelać, czy co? Kurde, w jakimś Counter Strike'u teraz jestem. Kim się trzeba strzelać? Dobra, ja może tu zostanę gdzieś na... Albo tam sobie wejdziemy. Snajperem będziemy. No zostaw mnie, bejkoniku. Dobra, chodźmy tutaj na górę. I przez okna będziemy ich strzelać. Jakby tu ktoś wszedł. A co ty? No nie, ja myślę... No czemu we mnie strzelacie w ogóle? O co tu chodzi? Czy mamy się z NPC-tami strzelać jakimiś? Ale nawet nie wiem, kiedy się to zacznie. 20 ammo mamy. Bo tam już ktoś nie żyje, widzę. Aha, dobra, bo tu się HP traci. Czemu? Nie no, zostaw mnie. Czemu ja mam tak mało HP? Nie, strzelać we mnie. No! No dlaczego? No dobra. Szkoda. 50 Robux revive. Ale niestety. Niestety, no nie udało się nam wygrać. Wróćmy sobie do lobby. Może następnym razem wygramy. Ale jak na razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonem, jakiś komentarz i do następnego. Na razie.